Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie.
Witamy Was bardzo serdecznie i pozdrawiamy. Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig, tradycyjnie.
Tak, e, e, mamy takie natchnienie, żeby z Wami podzielić się e, nurtującym pytaniem, pytaniem, które chcemy do wielu z Was zaadresować. E, pytaniem dotyczącym e, inwestycji w siebie i pewnego sloganu, który się e, no pewnie bardzo często przy okazji różnych spotkań, szkoleń rozwojowych pojawia. Jak to niezwykle albo i najbardziej opłacalną jest inwestycja w siebie, we własny rozwój. O tym chcielibyśmy porozmawiać, ale wcześniej oczywiście pytanie do Was, czy jesteście, czy jesteśmy widziani, czy jesteśmy słyszani. Za serduszko pierwsze dziękuję, a jeszcze jakiś komentarz by się przydał z takim znakiem życia, czy jesteśmy widziani, czy jesteśmy słyszani, bo temat jest niezwykle pasjonujący, a chciałbym na ten temat porozmawiać z ekspertem, czyli moją żoną. Tak w ogóle przed tą transmisją nie uzgadnialiśmy, co chcemy powiedzieć, ale rozmawiamy wiele na temat właśnie tego tematu dotyczącego inwestycji w siebie, więc jeśli tam jesteście, to poproszę o komentarz. Magdalena, jesteś pierwsza. Bardzo dziękuję. Świetnie, świetnie. No dobra.
Okej.
Moi drodzy, tytuł tego live'a: Inwestycja w siebie, czy cię na to stać, żeby cię nie było stać.
Okay. Przedstawił mnie Piotr jako specjalista, specjalista przede wszystkim od samorozwoju.
I od inwestycji w siebie.
E, e, dokładnie, bo specjalista w różnych, w kilku dziedzinach na pewno, już dzisiaj jako osoba dojrzała, z trzydziestoletnią karierą zawodową mogę powiedzieć, że faktycznie czuję się specjalistą i jestem specjalistą w kilku dziedzinach, ale jestem przede wszystkim specjalistą od samorozwoju. To bez wątpienia. W tej chwili już za chwilę zdobędę szósty certyfikat, szóstą, szóste studia, szósta, szósta specjalizacja, tak, bo certyfikat można i po trzygodzinnym kursie online zdobyć, to cenna uwaga.
Szóste studia, szóste studia.
Mówimy tutaj o takim bardzo konkretnym wykształceniu, douczeniu, dokształceniu i właśnie o tym dzisiaj. Czy, nie, czy stać cię na to, żeby cię nie było stać na samorozwój? Ale ja jeszcze na początek jako kobieta chciałabym tutaj zaznaczyć, aczkolwiek postaram się być bardzo delikatna, że inwestycja w siebie to nie jest tylko robienie paznokci, robienie rzęs, czy nie wiem, dbanie o wygląd, co też jest bardzo ważne, żeby to też dobrze wybrzmiało. To jest niesłychanie ważne, bo to powoduje to, jak my się ze sobą czujemy, jak my wyglądamy, jaki wizerunek też pokazujemy własny, więc to jest istotne, ale niech się to na tym nie kończy. Mówiąc dzisiaj o inwestycji w siebie tutaj na tym live'ie, mówimy przede wszystkim o edukacji, o samorozwoju, o samoedukacji, czyli poszerzaniu kompetencji, rozwijaniu kompetencji, a nie stricte tylko o zewnętrznych atrybutach, które, tak jak powiedziałam, są ważne, które nam towarzyszą w życiu, I niech nas cieszą, niech nas wspierają, ale niech się to na tym nie kończy.
Tak, no więc może ja dopowiem tutaj tym z Was, którzy Grażyny nie znacie albo mało ją znacie, bo mówię o sześciu kierunkach studiów, jest psychologiem biznesu, kończyła marketing i zarządzanie, jest magistrem socjologii, jest psychodietetykiem, ukończyła coaching, mentoring i w tej chwili certyfikuje się na kolejne studia z logoterapii, czyli terapii sensem. Dodam, że była wykładowcą akademickim na Wyższej Szkole Bankowej i uczyła studentów kompetencji i sprzedaży. Ale dlaczego o tym mówię? Bo pojawia się w tym miejscu proste pytanie, którego nie konsultowaliśmy. Jak oceniasz, ile dziesiątek albo set tysięcy nakładów, nie mówię o czasie, wymagało przez ciebie zdobycie tych kwalifikacji? Podchwytliwe pytanie.
E, tak, bo, bo sięgając tych pierwszych studiów wyższych, no to to już sporo lat temu było, no ale oczywiście one też pociągały za sobą finanse, bo ja też nie ukrywam tego i mówię o tym na moim wykładzie, kiedy opowiadam swoją historię, moją drogę do zwycięstwa, bo tak jak jest zatytułowany ten mój wykład, albo że to jest historia o odwadze, ja kończyłam wszystkie studia zaocznie, dlatego że pracuję od dziewiętnastego roku życia, bo z takiej rodziny pochodzę, rodziny prostej, rodziny niezbyt zamożnej i no, musiałam sama sobie zapracować na swoje wykształcenie, na edukację, na, na studia, na książki, na utrzymanie, więc od dziewiętnastego roku życia jestem czynna zawodowo, więc już sporo mam tego doświadczenia zawodowego.
Na seminarium budowy biznesu?
Więc to wszystko było kosztem, bo wszystkie uczelnie zaoczne studia, nawet na tych państwowych uczelniach są płatne, więc ja tak myślę, że sto tysięcy to na pewno poszło w moją edukację i to są pieniądze, na które też musiałam sobie w międzyczasie, tak, jednocześnie studiując, ucząc się, rozwijając, zapracować.
Tak.
To mówię o samych studiach, tych dyplomowanych z uczelni wyższych, a po drodze jeszcze było naprawdę mnóstwo różnych szkoleń rozwojowych, które zawsze też kosztowały.
No tak, ale nie mówię o dojazdach i tych wszystkich rzeczach, bo to jest zupełnie inna ba- Ale do czego pijemy i do czego zmierzamy?
A te, dokładnie.
Bo wielu ludzi, jeśli nie wszyscy, którzy interesują się rozwojem, powtarzają ten slogan, że najbardziej opłacalną jest inwestycja w siebie. Ale jak przychodzi co do czego, to bardzo różnie z tym wygląda. I ważne jest to, żebyście wy zrozumieli i zechcieli też ewentualnie podzielić się z innymi, albo też umocnić się, no bo zechcieli zrozumieć, no to wychodziłbym z założenia, że tego nie rozumiecie. Zakładam, że oglądający nas tutaj to rozumiecie, ale pewnie wasi odbiorcy, być może którym udostępnicie, to tego nie do końca rozumieją. Jeśli człowiek chce się piąć po szczeblach swojego rozwoju, o karierze zawodowej, biznesowej nie wspomnę, to po prostu musi koniecznie zdobywać kolejne uprawnienia.
I tak jest w przypadku każdego, kto się w górę pnie, chyba że liczy na łut szczęścia, na, nie wiem, jakieś momentum i się go, i go ta fala wypchnie do góry, ale potem takiemu człowiekowi często jest wstyd przyznać się, że czegoś nie umie, że czegoś nie potrafi. I, i oczywiście to można nadrobić. Ja przed tym live'em wszedłem do Google'a i sprawdziłem tylko, ile kosztuje dzisiaj kurs na prawo jazdy, razem z egzaminem i tak dalej. No średnio w artykule, który e, chyba jest najbardziej aktualny, średnio około trzy tysiące osiemset, trzy tysiące osiemset złotych kosztuje kurs na prawo jazdy. Czy to coś daje? Oczywiście, że tak, bo ktoś może być wtedy, nie wiem, kierowcą taksówki, e, Ubera, czy nie wiem, czy cokolwiek tam jeszcze innego, czyli uprawnienia to daje.
Ubera, tak. Pizzę może rozwozić, cokolwiek. Tak?
Czy zrobienie uprawnień jakiś, doszkolenie się z czegoś, na przykład, nie wiem, z publicznego występowania, otwiera nowe perspektywy jak najbardziej, ze sprzedaży jak najbardziej, z rekrutacji, jeśli mówimy o marketingu sieciowym, jak najbardziej, z kompetencji dotyczących, nie wiem, rozbrajania obiekcji, umawiania się i tak dalej, i tak dalej, jak najbardziej.
Dzisiaj szczególnie w tak dynamicznym czasie, czasie, świecie, w którym przyszło nam funkcjonować, rynek rozwija się bardzo dynamicznie, jest bardzo nieprzewidywalny, zaskakujący i to jest trochę zmora naszych czasów, ale cóż nam zrobić? Musimy nauczyć się umieć pływać w tej wodzie, w której <laughs> nawet jeżeli jest mętna i, i czasami gęsta, no bo albo się tego nauczymy, dostosujemy, albo nie. Dzisiaj rynek wymaga od nas właśnie tej elastyczności, żebyśmy w każdym wieku umieli się dostosować, żeby się na rynku pracy utrzymać, na rynku biznesowym utrzymać, więc te kompetencje są cały czas, tych kompetencji od nas rynek wymaga, więc właśnie to podążanie za trendami jest nam potrzebne, żeby się dobrze umieć znaleźć, a świat będzie cały czas potrzebował umiejętności miękkich. To jest niesłychanie ważne. Oprócz tych twardych specjalizacji, które były górą jakiś czas temu, ale z dwadzieścia pewnie lat temu, gdzie kompetencje twarde, czyli konkretny zawód i specjalizacja były najważniejsze, to dziś bardzo ważne są też umiejętności miękkie, z komunikacji, zarządzania emocjami, samoregulacji, czyli umiejętnością radzenia sobie ze stresem, wyzwaniami, odporność psychiczna, praca ze sobą na przekonaniach, które gdzieś są ograniczające nas w działaniu.
Tak.
Te wszystkie umiejętności dzisiaj są niesłychanie ważne i tak jak Piotr wspomniał, ja jako wykładowca akademicki na uczelni teraz, w tych czasach, właśnie miałam zajęcia z kompetencji ze studentami. Oni już są wyposażani dzisiaj w to, wychodząc na rynek pracy, kończąc swoją edukację na poziomie uczelni wyższej, już są wyposażani w tego typu wiedzę.
Tak, i teraz uwaga, to co przed chwileczką powiedzieliśmy, o czym mówiła Grażyna, dotyczy tak naprawdę każdej sfery aktywności zawodowej, życiowej, biznesowej.
A coś do tych z Was, którzy działacie w sprzedaży bezpośredniej, w marketingu sieciowym. Moi drodzy, my mówimy w marketingu sieciowym o wręcz nieograniczonych możliwościach rozwojowych, zarobkowych i wszystko jest tak piękne, że no tylko rzucić się w wir działania. Ale potem jest konfrontacja z rzeczywistością, że tylko niektórzy idą do przodu, niektórzy mają znamienite rezultaty, sukcesy i tak dalej, i tak dalej. I my tworzymy od lat system edukacyjny dla branży. Ale jak to wygląda potem w realiach i w praktyce? Za kilka tygodni minie pięć lat od chwili, kiedy zakończyłem aktywność na froncie, ogłosiłem te, tę działalność niezależnego eksperta i robię taki remanent, ile zrobiliśmy seminariów budowy biznesu, ile warsztatów M P R, ile ludzi przez to przeszło i tak dalej. Kilka tysięcy osób w ciągu tych pięciu lat przeszło przez seminaria budowy biznesu. Kilkaset osób przeszło przez warsztaty M P R, mistrza profesjonalnej rekrutacji. Ileś osób przez warsztaty z wystąpień publicznych, ileś osób inne programy edukacyjne kupiło i wszystko ładnie, pięknie. Ale podobno do działalności w marketingu sieciowym przyznaje się w Polsce kilkaset tysięcy osób. I co to oznacza, moi drodzy? Dlaczego jest cały czas taka wysy-, taki wysyp e, albo infantylnych ogłoszeń, e, albo bardzo, bardzo nieprofesjonalnych działań? No właśnie z tego powodu, że ludzie chcieliby zarabiać pieniądze, a pojawia się pytanie, czy ich stać, czy ciebie stać na to, aby cię nie było stać we własny rozwój. I ja nie mówię tu o przyjechaniu na jednorazowym przyjechaniu na seminarium budowy biznesu, tak? Bo mówię o tym, że my dajemy narzędzia, że to jest narzędzie do wdrażania nowych ludzi. Nie mówię tu o oglądaniu treści teoretycznych, jak rekrutować według potrzeb. Mówię o tym, co daje warsztat, na przykład mistrza profesjonalnej rekrutacji.
Który już niedługo.
No właśnie, no i teraz uwaga.
Jak już o tym mowa.
No i uwaga, teraz tak, do połowy czerwca, teraz do piętnastego czerwca, czyli jeszcze kilka dni. Jest najniższa cena na dwa wydarzenia już praktycznie powakacyjne. Ostatni weekend sierpnia jest seminarium budowy biznesu. Kultowe wydarzenie dla ludzi, którzy w tym biznesie chcą rozwijać skrzydła i dla liderów, którzy chcą przywozić swoich ludzi i w oparciu o to narzędzie tych ludzi kształcić. Tydzień później, pierwszy weekend września, jest inauguracyjna edycja seminarium rozwoju liderów. To jest absolutnie nowy program, program sprawdzony, działający, wpisujący się w potrzebę, dokładnie w to, czego pragniecie. Ale to nie wszystko. Jeszcze można ten rok szkolny zakończyć bardzo mocnym akcentem, bo, bo od dwudziestego ósmego czerwca do pierwszego lipca są najbardziej profesjonalne warsztaty w tej branży, czyli warsztaty o nazwie M P R, czyli Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji.
Profesjonalnej rekrutacji, która daje wyposażenie tak naprawdę na inne sfery życia i nie tylko biznesowego, ale również osobistego. I to wiemy i to nam potwierdzają uczestnicy naszych warsztatów, że to, że uczymy tam rekrutacji według potrzeb, Jakiejś formy sprzedaży tak naprawdę, bo, bo rekrutacja, sprzedaż kariery, sprzedaż szansy jest też sprzedażą i samej, samego siebie, ale są to kompetencje, to są umiejętności, to są cztery dni warsztatów, w których się nie zapomina do końca życia i to są umiejętności, które się później sprawdzają, przekładają na inne sfery życia, zarówno życia osobistego, jak i inne biznesy, które y, prowadzicie. Więc naprawdę warto, jeszcze możecie skorzystać, jeszcze możecie się, mówiąc kolokwialnie, załapać. Ostatnie warsztaty przed wakacjami, następne dopiero pewnie jesienią.
Tak, no początek pewnie października, więc moi drodzy, zostawiamy Was z tym pytaniem, które jest zawarte w tytule, inwestycja w siebie, niby wiemy, że oczywista i bardzo opłacalna, ale czy cię stać na to, aby nie było cię stać?
Tak.
Przekaż to, jeśli działasz w jakiejś przestrzeni marketingowej, swoim partnerom biznesowym, bo ja wiem, że jeśli masz zespół, to się borykasz dokładnie z takim wyzwaniem, że ludzie chcieliby, żebyś im czerwony dywan rozwinęła czy rozwinął, chcieliby osiągać wspaniałe rezultaty, ale jak im mówisz, słuchajcie, ale trzeba się nauczyć, trzeba się wytężyć, trzeba zainwestować w siebie, czas, energię, jakieś pieniądze, to się okazuje, że bardzo często jest opór. I to jest tak naprawdę przyczynek do tego, co jest niestety tą przykrą prawdą, a przykrą prawdą jest to, że tak jak w tradycyjnym biznesie, dziewięć biznesów na dziesięć podobno upada w pierwszych dwóch latach, to również dziewięć na dziesięć osób, dziewięćdziesiąt procent osób, które zapisują się do firm marketingu sieciowego, niedługo w tym marketingu sieciowym czy sprzedaży bezpośredniej gości. Nie dlatego, że ktoś ich wyrzuca, nie dlatego, że e, tak e, jakieś są progi nie do spełnienia, ale dlatego, że się poddają. Dlaczego? No bo nie mają rezultatów. Dlaczego nie mają? Bo nie umieją. A dlaczego nie umieją?
Bo nie umieją, bo się nauczyli.
Bo się nie nauczyli.
Ale idąc teraz dalej w biznes klasyczny, statystyki mówią też tak, że firmy zakładane, biznesy zakładane, te też jednoosobowe działalności między innymi, nie przetrwają roku. Większość z nich nie, nie dociera do, do swojej pierwszej rocznicy. No też pewnie w dużej mierze w oparciu o to, że brakuje umiejętności, kompetencji osobom, które się tymi biznesami parają, którzy się tym zajmują.
Dokładnie tak. Tu ja tylko dodam, bo Iza komentuje, że w marketingu sieciowym sprzedaje się siebie na pierwszym miejscu, a w drugim produkt. Dokładnie o tym cały czas mówimy, ale teraz pomyślcie o tym.
Tak.
Jest też slogan, który mówi, że ludzie przyłączają się w tym biznesie do ludzi. Więc jeżeli ktoś jest człowiekiem, kto, który się nie rozwija, czy inni będą chcieli się do niego przyłączyć? Czy oni, czy inni mogą liczyć na to, że im pomoże? Bo ludzie sobie takie zadanie, takie pytanie zadają, zanim do kogoś dołączą. Czy ty jesteś człowiekiem, który mnie pociągnie, który mnie nauczy? Czy jesteś dla mnie wzorem? Co ja mogę od ciebie dostać? Jaką ja będę mieć korzyść z tego, że do twojego zespołu dołączę? I to jest tak naprawdę pewien wskaźnik i jednocześnie pewna podpowiedź do tych z was, którzy chcecie być liderami, bo komuś sprzedać produkt to jest prosta sprawa, ale związać się z kimś relacyjnie i prowadzić go Nawet jeżeli jest się początkującym, pozyskać kogoś, albo może tym bardziej, to trzeba wysłać sygnał tym ludziom, światu, że jesteśmy człowiekiem, który się rozwija.
Także jeżeli chcesz się rozwijać, to zapraszamy do nas.
Tak.
Jesteśmy bardzo otwarci na to, żebyście do nas przyjeżdżali, żebyście przychodzili na nasze webinary. Dzielimy się zarówno darmową wiedzą, dajemy darmowy content na najwyższym poziomie, jak również szkolenia, warsztaty. Zapraszamy Was serdecznie. Zajrzyjcie na naszą stronę krenig consulting kropka p l, tam więcej informacji uzyskacie.
Słuchajcie, tutaj Iza jeszcze pyta, czy można się skontaktować na WhatsApp. Tak, można.
Tak.
Napisz na fanpage'u swój numer telefonu, bo ja zaraz zaczynam kolejne spotkanie, więc w tej chwili nie możemy rozmawiać, ale napisz na fanpage'u, na Messengerze, czy prywatnym, czy, czy firmowym i będziemy w kontakcie. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia z niektórymi dzisiaj na webinarze o dwudziestej.
Dbajcie o siebie, o swój rozwój, o swoje kompetencje i tak jak Piotr powiedział, bo zapomnieliśmy te, o tym powiedzieć dzisiaj, darmowy webinar o dwudziestej. Możecie się jeszcze zarejestrować i skorzystać z fachowej wiedzy, co bardzo ważne, tak zaproście swoich potencjalnych współpracowników, obecnych współpracowników, ludzi, z którymi chcecie budować ten biznes.
I zaprosić gości. Lecimy. Na razie. Do zobaczenia.
Na razie, cześć!
Cześć, pa.